Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Volpe. Poprawiam się tylko na moim pięknym krześle, jestem w piżamce. Mamy piękny, wtorkowy poranek, a ja ruszam nagrać może nawet dwa odcinki z cywilizacji. Mamy tutaj proroka, którego sobie nawrócimy na nasz panteon rzymski, Lyon. Obiecałem, że nie będę nagrywać żadnych odcinków, dopóki wy nie napiszecie, co robić. Z tego, co widziałem, to był tylko jeden komentarz, co robić. Tak więc domyślam się, że tylko jedna osoba dotarła do końca. No cóż. <laughs> No cóż. Zbudujmy tutaj sobie zamek. On się przyda później. Natomiast jeśli chodzi o to tutaj... Ach, to by było super. Ale zobaczmy, czy w Swobody nam jeszcze coś fajnego oferują. Myślę, że tutaj będzie coś naprawdę fajnego. To nie. To jest spoko. Potrzebujemy powszechne prawo wyborcze. Potrzebujemy więcej zadowolenia i dłuższe złote ery też będą sponio. My oczywiście będziemy starali się zdobyć Lyon, tak jak powiedzieliście. Widziałem tam bardzo piękny argument, że dzięki temu będziemy w stanie połączyć nasze dwa miasta, czyli połączenie między Genuą a Narbą. Będziemy mogli zbudować tutaj drogę, a w późniejszym czasie będziemy mogli nawet ostatecznie również z Narbą połączyć Tarraco. I wtedy będziemy mieli taką piękną kolej nad tą częścią Morza Śródziemnego. To jest naprawdę dobry pomysł. Jednakże, żeby to wykonać, potrzebujemy więcej artylerii, którą sobie zaciągniemy w to miejsce. Również ta piechota jak najbardziej się przyda. No i te karabinki to... Czekajcie, to ja mam teraz No tak, tylko że ja mam z nimi dalej otwarte granice. Nie wiem jeszcze jak długo, więc będziemy musieli czekać i uważać, żeby i z Napoleonem nie możemy popełnić tego samego błędu, co z Wenecją. To znaczy mieliśmy zadeklarowaną przyjaźń i ja ich zaatakowałem. Musimy najpierw poczekać, najlepiej ich potępić i tak dalej. Teodora się cieszy ze swobód. Tymczasem będziemy sobie tutaj obserwować, jak nasze imperium kwitnie i jaki dobrobyt panuje u nas. Chociaż widzę, że w sumie tej nauki mamy troszkę mniej, czy mi się tylko wydaje? A nie wiem. W każdym razie mamy dalej wielki boom ludnościowy. Będziemy mieli za dwie tury Uniwersytet Oksfordzki, Neuschwanstein za 12 tur, natomiast Statuę Wolności za 11. A, wino, dobra, to ja też ci dam ambasadę. Ty mi daj za te wino 5, bo ja mam dwa wina, tak? No, daj mi 5. Okej, i z Haraldem można tak handlować. Oczywiście, jak ostatnio pamiętacie, narodził się nam niestety komunizm oraz faszyzm. Ja w sumie może sprawdzę, czy to się nagrywa. To się nagrywa.
جيت وانا كلي باش نوصلوا لشي اتفاق.
Picobello z tobą, tylko że wina... Aha, dobra, dalej mam dużo. Spoczko, spoczko.
Dbamy tutaj. Czy państwa miasta tutaj coś ten tego? Nie. Wszystkie oprócz trzech nie są nasze, ale to mi jakoś aż tak bardzo nie przeszkadza. Mhm. Nie wiem dokładnie, jak dużo potrzebujemy wojska, aby zdobyć ten Lyon. O, tutaj w ogóle coś splądrowano. Dobra, wy się zamienicie miejscami, bo wy będziecie tutaj ostrzeliwać. I tutaj prawdopodobnie też by wypadało mieć jedną artylerię. No i tutaj. Tu gdzie stoją te gatlingi. To jest mój sojusznik, więc ja chyba mogę bezkarnie stać na ich terytorium. Więc tak właśnie sobie zrobimy. Tutaj też będzie gatling. Te Bordeaux to jest miasto szczerze średnie. Najchętniej to bym je po prostu spalił, ale to się zobaczy jeszcze. Raczej będę chciał chyba tylko Lyon zdobyć. To będzie w ogóle jedno z pierwszych moich miast, które nie będzie nad morzem, bo wszystkie były nad morzem, oprócz właśnie Lyon, więc to będzie dość niezwykłe. W Akwilei myślę, że w byłej Wenecji wreszcie zbudujmy fabrykę. Zasłużyli, miasto się pięknie rozwija, jeśli o to chodzi. Ma 18 obywateli, zaraz 19. Jeszcze chwila i Genuę prześcignie. Ale to dobrze, to dobrze. Mi to w żadnym wypadku nie przeszkadza. A teraz tak, weźmy sobie oczywiście tworzywo sztuczne, da nam to lepszą piechotę. Najsilniejsza jednostka piechoty w grze, dopóki nie zostanie wynaleziona. Tak, i kolejne laboratorium. A co tu się dzieje? Nie może wykraść technologii. Wiem, że prześcignęliśmy ich w badaniach. Dobra, tutaj poleci od razu piechota. Piechota będzie mogła zaatakować od strony Monako. Zapomniałem, że ja też posiadam przecież Monako. I wy staniecie tu. Czy ja mam jakieś szlaki? Aha, ja nie mogę sprawdzić, czy mam jakieś szlaki z Francją, ale nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że Francja ma dużo szlaków ze mną, ale ja z Francją nie bardzo. Napoleon i Wilhelm zawierają pokój. Nic tutaj chyba nie osiągnęli. I to tak nikt a nikt nie osiągnął nic. Okej. W Tarencie zaraz się zbuduje szpital, a tutaj w Messynie nie dość, że jeden obywatel, to jeszcze Uniwersytet Oksfordzki.
Min vän.
Okej. I będziemy mieli darmową technologię, jak tylko to się wydarzy. Kartagina ze mną handluje. Patrzcie, jaki to jest ogromny szlak handlowy. Co za dystans. <laughs> Dużo ten statek musi przepłynąć. Oczywiście nie wiem, nie pamiętam, czy ja z Kartaginą handluję. Chyba może coś, może minimalnie. A nie jestem pewien nawet. Tak więc czekamy, szykujemy się. A, przegląd dyplomacji pokażcie. No mamy wspólne ambasady, ja wiem. Ale jak długo? Historia umów, o.
Nie ty. Napoleon, mamy sojusz. I to się kończy 285 i tu 292. I za około 10 tur. Okej, okej. Dobra, dobra, czyli wszystko wiadomo. To już nie jest takie ważne. Najważniejsze, żeby ten sojusz i te otwarte granice wywaliło się. A przyjaźń to nie wiem, czy my mamy zadeklarowaną przyjaźń? Nie, i bardzo dobrze. Dobra, i mamy darmową technologię. Tą darmową technologią niech będą karabiny maszynowe. Dlaczego karabiny maszynowe zapytacie? Bo możemy sobie teraz wszystkie te przepiękne gatlingi sobie poulepszać do woli. O, i tutaj jeszcze. Tą artylerię już mieliśmy sobie tu. Niestety ci wielcy malarze dalej sobie wesoło czekają. Niestety. A tymczasem w szpital może w takim razie? Tutaj w Messynie. Tutaj czeka nasza piechota. Pod Paryżem już wielki prorok może nawrócić. Tak więc Paryż jest, znaczy Francja jest cała w naszej wierze. A możemy wysłać do Aten jak najbardziej. Musimy państwa wolności, które propagują demokrację, muszą się wspierać nawzajem, więc nie ma żadnego problemu. Tutaj może wejdźmy już tymi wojskami. Będziemy mieli więcej dzięki temu pola manewru, dzięki tym państwom, miastom. I co w Tarencie? Co w Tarencie? Hotel. Może hotele zacznijmy budować. Co tu się jeszcze dzieje? Dobrze, nie będą nas szpiegować. Bismarck, że w Monachium. Aha. Podzielę się z tobą spiskiem, Harald. Mhm. Niemcy komunistyczne, musimy wiedzieć, co się dzieje. Przeciwko Haraldowi. Dobra, więc Haralda poinformujemy, że będą go atakować. Może to jakoś pomoże. Ale to Niemcy z Holandią się dogadali? Co to za pakt Ribbentrop? Nie wiem, jakiś Holender. Śmieszne. Umowa naukowa. Ja bym się zgodził, ale za... No to nie. To nie. Ja ci nic nie będę płacił za umowę naukową. Wy powinniście płacić mi. Bo ja jestem królem nauki tutaj obecnie. Jak wygląda demografia? No pięknie wygląda demografia.
Ja widzę, że zadowolenie Francji jest trochę dramatyczne. No i Rosja oczywiście, jeśli chodzi o teren. Jezus Maria, ile oni tego pobudowali. Najbardziej mi się podoba Moskwa. <laughs> Dwa. Nowa Moskwa. I ten Kijów. No. Bizancjum ładnie. Bizancjum, kurczę, fajnie. 25 obywateli, ale Wilhelm już ma 26, ja mam w Rzymie 24. No to trochę jeszcze będziemy się gonić. Polska z Hunami zawiera pokój, chociaż tyle. Ale nic nie zdobyli. Polak niestety tylko 3 miasta. Smutne. Ropa od Alma-Aty. O, fajnie, fajnie. Ropa się przyda. Tutaj budujemy. Tak, mamy platformę wiertniczą, ale z jakiegoś powodu nie jest ona widoczna na mapie. Szkoda. Dobra. To przesuwamy tu, wy wracacie tutaj. Mamy już karabiny maszynowe, więc powinno pójść śmiesznie. I tutaj mamy kolejne armie. Tu wy będziecie stać i wy idziecie pod Gent. Mhm, pięknie. Że Wilhelm... O nie!
Pozdrawiam.
Ja podzielę się spiskiem. Z tobą się nie podzielę spiskiem. Kto spiskuje? Bismarck. Aha, oni są wrogami chyba. Jakiś szpieg.
Saluti.
Potępienie. Właśnie maszeruje, tak. Katarzyna. No to nie musimy tego mówić. Właściwie. No i super. Wszystko się kręci. Klęska z francuskiego przewrotu. No dobrze wam tak, dobrze wam tak. Bardzo fajnie. Podobają mi się te piramidy na wodzie w ogóle. Ach, Rzym tak pięknie wygląda. Super. Wieża Eiffla. Tutaj też mamy na górce jakieś... A, tu ten Neuschwanstein się buduje. To jest ten zamek właśnie na górze. Ładnie, ładnie. To jest ten taki disneyowski. Niezwykły. Niezwykły. Kurczę, byłem... Liczyłem, że już wojna będzie w pewnym sensie, a tutaj musimy jeszcze czekać z 10 tur. Niestety. Ja nie wiem, czy w tym odcinku w ogóle zdążymy do tego dojść. Och, bo już jest 11 minut, wow. Tylko to teraz leci. No te tury teraz się robią strasznie długie, ponieważ sytuacja w Europie się robi coraz bardziej napięta. Jest nam przykro, dobra. Wszyscy potępiają Hunów. Portugalia trochę się poprzyjaźniła. Niestety z Niemcami i z Austrią. Kolejna ropa, świetnie. I wpływ na Alma-Atę słabnie. Zaraz go poprawimy.
To zaraz, zaraz. Tak, i tutaj jeszcze bym chciał zbudować jedną artylerię. Tutaj mamy dwie artylerie, to powinno być całkiem spoko, ale wypadałoby mieć trzecią i by ją ustawić gdzieś tu, na tej górce. Tak myślę. Mhm. Chyba sobie ją kupimy, tę artylerię w takim razie. No to już wydajmy troszkę pieniążków na artylerię, tylko 800, spoko. Mamy jeszcze 900, co tam? Katarzyna.
Pozdrawiam cię.
No, jak Rosja poleci na Polskę, to może im tam rozbiór przywalić. O, Wilhelm spiskuje przeciwko Gustawowi. Okej, podzielimy się spiskiem. To bym też się podzielę spiskiem. Plany Niemców muszą zostać udaremnione oczywiście. Co się dzieje? Państwa miasta. O, Maata, dobra, to podarujmy im coś. To nam zapewni troszkę dłuższe panowanie w tym miejscu. No i następna tura. Wszystko pięknie idzie, za turę będzie szkółka, tutaj budujemy zamek, tutaj muzeum. Wilhelm chciałbym, ale nie bardzo teraz. Mam innego wroga przed sobą. Okej, Osman potępia Wenecję. Fajnie, przynajmniej się przyjaźnimy z Osmanem. Nikt jeszcze nie wszedł w epokę współczesną, oprócz tych pierwszych 6 państw, najpotężniejszych. Tak więc, no ja jestem ciekaw. Czy te pierwsze 6 państw to są państwa Zachodu? Nie, nie. Bo Bizancjum jest ze wschodu, ale poza tym to takie zachodnie państwa, trzeba przyznać. Nie jakieś tam wschodnia Rosja czy Polska. Znaczy no Polska w sumie nie jest aż tak wschodnia, ale w tej grze jest. W tej grze jest, umówmy się, że jak są już na prawo od Gdańska, to już są tak na wschodzie dość tak w pytkę. Jeszcze tura państw miast. Nic się zbytnio nie wydarzyło w tej turze. Spokojny rok. 1832. Wow. Mamy już tworzywo sztuczne. No czasem tak bywa. Dobra, w Karalis wielki naukowiec. Świetnie, on mi wynajdzie tworzywa sztuczne. Great, więc teraz mogę sobie poulepszać piechotę. Oj, to będzie nas trochę dużo kosztować. Znaczy 120. Dobra, do przeżycia jeszcze, nie? Tak mi się wydaje. A gdzie no. O, zawaliłem się, ale wydawało... Aha, bo tu są, tu jesteście. Oj, ale wy się musicie ulepszyć, co? Dobra, trudno. To was nie ulepszymy. Trudno. Wy sobie poczekacie na ulepszenie. Zbudujmy tu wreszcie akwedukt. Bo już dawno go nie zbudowałem, cały czas planowałem. O, karawana do Turcji, bardzo fajnie.
Tutaj jeszcze sobie ulepszymy na piechotę zwykłą. Tutaj zrobimy piechotę zwykłą. Tutaj piechotę zwykłą. No i jest git. Jest gicik. Nowe badania. Zbadajmy, czy elektronika, te dwa statki tak średnio troszkę. A za to ten silnik, no już czołgi. Jak będzie można budować, to już będzie fajnie, więc tak zróbmy sobie te czołgi faktycznie. Kolejny statek do Sewilli. Swoją drogą, czy mogę zbudować jeszcze statki? Nie, mam za mało złota, ale mógłbym. Okej, dobrze wiedzieć. Tu się już rozstawmy, bo stąd będziemy ostrzeliwać. No i czekamy. Czekamy na koniec, że tak powiem, przyjaźni z Francją, a najbardziej na koniec tego paktu o przyjaźni. Traktatu o przyjaźni. Gdzie ja to miałem? Przegląd nie szlaków handlowych. O, dobra, ale nic nie wysyłamy do ten. Nic nie wysyłamy do Francji, to dobrze. Dyplomacji. Nie mamy już tego sojuszu obronnego. Tylko otwarte granice. O, widzę, że Wilhelm został prawdopodobnie zaatakowany, tak mi się wydaje. 1834. Czy to jest dobry moment, żeby zaatakować wroga już? Kurczę blaszka. Teoretycznie już jesteśmy gotowi. Enrico i Napoleon jeszcze. Wszyscy się zaczęli bić. Spójrzcie, jak Holandia została zaatakowana. Holandia została zaatakowana przez 5 graczy naraz. <laughs> Francja, Napoleon chyba zaatakował. Nie pamiętam. Kurczę, jakoś gdzieś się to sprawdzało, ale nie pamiętam niestety gdzie. Wybaczcie mi to. Dobra. Chyba to jest dobry moment. Z mojej strony szlaki handlowe. Dyplomacja, brak dyplomacji, dobrze. Brak aktywnej umowy. Okej. Proszę bardzo, wojna. Musimy pokonać komunizm, wyzwolić południową Francję. Moi drodzy, ruszamy na Napoleona. Zaczynamy od zdobycia Lyon. No, dobra, powinno to jakoś pójść. My od razu tutaj przechodzimy. Zaczynamy oblężenie miasta. Wy też już możecie strzelić. Teraz tak, o, karabiny maszynowe. Tam jest tylko wielki generał, on nam nic nie zrobi. Przesuńmy się tutaj. Gent nie został... No dobra, to chodźmy pod Amsterdam i tak. Zobaczymy, czy tam będzie można coś wykminić. No tutaj stoimy tą piechotą ulepszoną przed chwilą.
I tutaj wchodzimy tu i stąd za turę zaczniemy strzelać. Tutaj mamy strzelców. O kurczę, tu mam gatlingów nieulepszonych. O fuck. Zapomniałem o nich. Dobra, spróbujemy tę piechotę tam wysłać. Teoretycznie powinniśmy ich tam rozwalić. Kolejny zamek. Dlaczego buduję tak zamki? Bo jak zbudujemy Neuschwanstein, to te zamki staną się o wiele potężniejsze. A to będzie bardzo fajne. Gdzieś budowaliśmy muzeum, nie? Byłem pewien, że gdzieś zbudowali... A może już zbudowaliśmy. Dobra, nasza piechota została ostrzelana. Tylko która? Ta. Okej, to bardzo dobrze, że strzelają w tą. Już widzę tutaj dużo dział nieprzyjaciela. No tak, zapomniałem, że przecież armia francuska nie jest też jakaś taka byle jaka. Hiszpania zaatakowała Napoleona, to jest ciekawe. Wilhelm zaatakował Teodorę, a raczej Teodora chyba Wilhelma. O. I Niemcy zaatakowały Francję. No to komuniści skaczą sobie do gardeł. O, my tutaj z Teodorą jesteśmy bardziej zjednoczeni.
En fin aftale. Selv en simpel
Otwarte granice z Haraldem, czemu by nie? Małą karę dostanę. W ogóle małą karę dostanę za wszystko. Jeszcze Portugalia. Dobra, widzę, że Francja jest bita przez wszystkich. To mnie niezwykle cieszy, bo to nam daje... Myślę, że przez to cywilizacje nie będą na nas patrzeć takim krzywym okiem, kiedy zdobędziemy jakieś miasto od Napoleona, który no nie jest zbyt lubiany. Delikatnie mówiąc. Nie wiem, czy te Bordeaux będę chciał też zdobywać. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ale tymczasem ostrzelajmy sobie na pewno tych strzelców. O, pięknie. Dobrze, popadali. Tutaj niestety, ajajaj. Tutaj mielibyśmy bardzo nieciekawy atak w tym wypadku. Taki, no troszkę się nie opłaca, trzeba przyznać, ten atak. Strzelajmy więc w miasto może póki co. Tutaj jak tylko się da. I ty też strzelaj w miasto. A my pójdźmy do przodu. I tutaj też podejdźmy z tej strony, bo tutaj mielibyśmy rzekę. Było niefajne. Tutaj zgarnęliśmy w ogóle sobie troszkę robotników. Niech oni sobie przejdą. O, do jeziorka. Bardzo fajnie. My... O, ha, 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 ha. My nic nie róbmy. Staram się póki co nie palić tutaj tego złota. Bo on tu ma dość ładnie rozwinięte, więc chciałbym od razu to przejąć ze wszystkimi dobrami. Nie musieć go tak palić. Dobra, zakosztujmy 5 albo 7 i tutaj zakaz cukru nie, bo po co? A czego się dowiedzieliśmy? Katarzyna potajemnie spiskuje przeciwko Wilhelmowi. Dobra, to mnie nie obchodzi. W Bukareszcie... A i Bukareszt stał się cudzy, że tak powiem. Czego brakujemy? 10 wpływów. A, to dobra. Zapłacimy od razu 500, będziemy mieli spokój na dłuższy czas. Mam nadzieję, że Bizancjum się nie Że Bizancjum się nie obrazi. Okej, no to Francja ma przewalone. Przecież prawdopodobnie my będziemy w głównej mierze się z nią bić. Możemy wreszcie stworzyć jakieś wielkie dzieło. Galeria w Luwrze. Świetnie, piękna sprawa. I tu też zbudujmy. O, bardzo ładny, taki japoński. Tam chiński. No, tak więc zrobiliśmy kilka wielkich dzieł. Kulturka wzrosła. Pięknie. I no tutaj niestety mamy dużo dział, karabinów Gatlinga, ale już jesteśmy bardzo blisko nich, więc zaraz zaczniemy w nie strzelać. Nawróćmy sobie Amsterdam. Nawrócimy Amsterdam, to już będzie z górki. No. Niestety straciliśmy już wielkiego proroka, ale on nawet sporo namieszał. Okej, ta piechota będzie musiała się uleczyć. Oj, ta piechota niewątpliwie będzie musiała się uleczyć, ale raczej mnie nie zniszczy. Wycofał się, te działa zadały 4. Oj, śmiesznie, śmiesznie. No, spalimy sobie te kopalnie niestety, ale się uleczymy przynajmniej. Będziemy w stanie dłużej jakieś tam obrażenia trzymać. I co jeszcze myślę? Co to jeszcze możemy zrobić? Myślę, że tę jednostkę piechoty sobie póki co zostawimy. Będziemy w nich strzelać tylko z tych maszyn. Bismarck chyba wypowiedział wojnę Szwecji. No to prawdopodobnie z Gdańska będzie gdzieś wypływ. <gasps> Praga. Ktoś mi zdobył Pragę. A, Holandia. Zaraz tym się zajmiemy. Niech będzie. Nie będziemy tam ten. Dania i Wenecja. Dobrze. No niestety Polska jest do nas negatywnie nastawiona. Ej, nic im nie robię. Mamy tych samych wrogów, droga Polsko. Nie wiem, o co ci chodzi. Katarzyna spiskuje przeciwko Marii Teresie. To możemy powiedzieć. Polepszymy sobie informację z Tereską. Tutaj, a ty jesteś na równinie. Paryż byłby na łące. Ty też jesteś na równinie. Dobra. Artyleria. Niech będzie miała taki bonus. W sumie chyba zdobędziemy już miasto w tej turze, czy mi się tylko wydaje? Oj, chyba mi się tylko wydaje. Chociaż... Ojej, nie wiem. Nie, no, chyba to zdobędziemy. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie to zdobyć. Jezu, pięknie to wali. O, tutaj nic nie zrobimy, nie? Nie, dobra. Spróbujmy zaatakować tak.
Okej, nie, dobra. Mamy Lyon. Zdobywamy to miasto. Pięknie. No i nasza piechota, która tankowała tak dużo, zdobyła to miasto. Również przemianowaliśmy je na rzymską prowincję Lugdunum. Boże kochane. Ale no tak się nazywa. Ja tutaj raczej będę roleplayował, więc nazw nie będę zmieniał. Tak mi się wydaje. Szpital? Narbonne czy bank? Bank. Potrzebujemy troszkę więcej zadowolenia, chociaż widzę, że to zadowolenie mnie jakoś tak, no nie boli w sumie, nie boli mnie zbytnio. Czekajcie, bo jeszcze tutaj zaraz mi jeszcze coś zrobi Kartagina, więc zamknijmy ją tutaj sobie <laughs> w takim płaszczyku ochronnym. Już mi się tam nie rozwijała. Możemy złożyć propozycję. Właśnie, jak poszły te rezolucje? Nie zostało przyjęte, świetnie. Zostało przyjęte. Efekty nie są już aktywne. Dobra, czyli stało się dokładnie tak, jak głosowaliśmy. Czyli same zwycięstwo. Anuluj. O Jezu, coś kliknąłem. Ta, ruszyłem niechcący tych typów. Zróbmy sobie ideologię światową swobody. Oczywiście Francja, Niemcy, Anglia, Holandia się rozzłoszczą, Bizancjum będzie happy. Natomiast ja mam najwięcej delegatów, więc jak wysadzę jeszcze Wilhelma z pozycji przewodniczącego, to w ogóle już będzie super. A Praga może dostać więcej, 17, dobra. Dajmy im od razu 500. Tam zapewni większą dominację. I będziemy musieli zaraz pomyśleć, co zrobimy jeszcze z Bordeaux. O, próbują odbić to miasto. Oj, ale to im się nie uda na pewno. Dobrze. Teodora jest wdzięczna i jest zadowolona. Wiem, że wszyscy nie będą zadowoleni, ale to trudno. Sulejman wypowiedział wojnę Niemcom. Ja nie wiem, jak oni wypowiadają sobie te wojny, skoro żaden z nich tam nie dojdzie nawet. O-o. Ej, jest problem. Kopenhaga tam troszkę płonie. O. Praga tam ze wszystkimi walczy. Praga powinna wziąć teraz pokój ze wszystkimi. Dobrze, Wilhelm tam mnie trochę nie lubi, ale ja to mam troszkę gdzieś. No.
Ireis considerar esta oferta?
Tak, jeśli ty też przyjmiesz ambasadę, ja ci dam 5. Mamy lepsze relacje? Nie.
Certamente que não.
Dobra, no to nie. To nie. Jesteście jakoś tak bardziej do mnie przychylniej nastawieni? Czy ktoś jest przyjaźń? Sulejman jest przyjaźń. I Adolfik jest przyjaźń. I... No widzę, że Skandynawia jest przyjazna. Co? Odkryłem państwo miasto? Co ty gadasz?
To? Ja nie wiem. Śmiesznie. Gdzie? Ktoś jest polski? Genua jest polska. Valletta. Tak, znaleźliśmy Rygę. A! Okej. Okej, ta Genua w ogóle zaraz może zostać moja. Zobaczymy. Tutaj co? Weźmy sobie trudny teren może, leczmy się. Tutaj sobie już się przezbroimy. Tutaj również się przezbroimy już. O, ta artyleria dalej może się przydać w ataku na tych przemiłych panów. Tą artylerię też wiedźmy sobie bardziej do środka. Śmiało, śmiało. To już są nasze tereny, nie ma co się bać. No i nie wiem teraz co z tym Bordeaux. Zobaczymy najwyraźniej. Najwyżej zobaczymy. Mamy 28 minut, moi drodzy. Ja tutaj skończę odcinek w takim razie. Może ja teraz będę tak nagrywać odcinki, że tak powiem, bez przerw. To znaczy, napiszcie w takim razie, moi drodzy, zdobyłem Lyon, tak jak radziliście, jak Szymon mi napisał. W takim razie kolejne pytanie, które do was kieruję, jest takie, czy zdobywamy również Bordeaux? Czy powinniśmy je zdobyć, czy też już kończyć wojnę z Francją, bo wzięliśmy to, co chcieliśmy. Piszcie, co uważacie. My będziemy sobie tutaj budować za niedługo kolej. Tak więc fajna sprawa. Dobra. Tymczasem dzięki wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobała ta wojna. Był z wami Volpe. Na razie.